Witajcie! PIN kod przeznaczenia to trzycyfrowa liczba obliczana na podstawie daty urodzenia. Zawiera wskazówki, informacje na temat kluczowego aspektu życiowego przeznaczenia. PIN kod składa się z trzech cyfr. Pierwsza symbolicznie reprezentuje dzieciństwo, druga młodość, trzecia wiek dojrzały. W rzeczywistości jednak wszystkie trzy cyfry mają wpływ na nasze życie przez cały czas jego trwania. Jak obliczyć PIN kod? Spokojnie, nie będzie tu żadnych skomplikowanych wzorów, nie potrzebujesz nawet kalkulatora. Pierwsza cyfra to dzień Twojego urodzenia, zredukowany do liczby od jeden do dziewięciu. Jeśli urodziłeś, urodziłaś się między pierwszym a dziewiątym dniem miesiąca, to właśnie ta liczba będzie Twoją pierwszą cyfrą. Jeśli urodziłaś, urodziłeś się w dniu dwucyfrowym, sumuj cyfry, na przykład dwadzieścia dziewięć równa się dwa plus dziewięć równa się jedenaście, a jeden plus jeden daje dwa. Druga cyfra to suma dnia i miesiąca urodzenia, również zredukowana do wartości od jeden do dziewięciu. Przykład dwudziesty szósty czerwiec, dwa plus sześć plus sześć daje nam czternaście, jeden plus cztery daje nam pięć. Trzecia cyfra, najpierw zredukuj rok urodzenia do jednej cyfry, na przykład tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jeden plus dziewięć plus dziewięć plus dziewięć daje nam dwadzieścia osiem, dwa plus osiem daje nam dziesięć, jeden plus zero daje nam jeden. Następnie dodaj do tego wartość drugiej cyfry PIN kodu, czyli jeśli druga cyfra to jeden, a rok daje jeden, to mamy jeden plus jeden daje nam dwa. Trzecia cyfra również musi mieścić się w zakresie od jeden do dziewięciu, to znaczy, że trzecia cyfra PIN kodu to suma drugiej cyfry oraz cyfry roku urodzenia zredukowana do wartości od jeden do dziewięciu. I na tym kończy się część obliczeniowa. Czas przejść do analizy. Znaczenie kombinacji cyfr. Istnieje wiele możliwych sekwencji PIN kodu, ale szczególnie ciekawe i znaczące są przypadki, gdy pierwsza i trzecia cyfra są takie same. Oznacza to wyjątkowe przeznaczenie, specyficzną misję duszy. Sytuacja staje się jeszcze bardziej ciekawsza, jeśli środkowa cyfra jest większa od pozostałych dwóch. Tworzy się wówczas symboliczny trójkąt skierowany w górę. Ten układ nazywa się koroną Monomacha.
Na przykład PIN kod jeden trzy jeden, środkowa trójka koronuje dwie jedynki, jeśli natomiast środkowa cyfra jest niższa niż pierwsza i trzecia, mamy trójkąt skierowany w dół, na przykład dwa jeden dwa. Mówi to o szczególnej, ale bardziej burzliwej ścieżce życia, pełnej wzlotów i upadków. Czy masz u siebie jedną z tych konfiguracji? Warto się temu przyjrzeć, to nie przypadek. Przykład kodu dziewięć trzy jeden. Dojrzałość przez samotność i mądrość. Ten kod można opisać w dwóch słowach. Wzrost i samotność. Zadaniem takiej osoby jest przejść drogę od naiwności przez wiedzę do mądrości i samotności. Osoba z takim kodem prawdopodobnie doświadczyła odosobnienia w dzieciństwie, być może czuła się inną, białą owcą. W młodości zdobywa ogrom wiedzy, ale nie tylko teoretycznej, też praktycznej. Dzięki doświadczeniu życiowemu i mądrości osiąga stan niezależności, a niekiedy również samotności, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. A teraz przejdźmy do interpretacji cyfr. Jedynka. Lider, osoba z jedynką czuje, że jest wyjątkowa, ma poczucie misji, niezależności, jest trudna do zmanipulowania. Lubi żyć według własnych zasad, często trzyma na dystans. Zawsze ma plan, nie czeka na impuls z zewnątrz. Może wybrać świadome życie w pojedynkę. Samotność w związku, praca na własną rękę, wąskie grono przyjaciół. Dwójka. Partnerstwo. Dwójka to znak relacji, bliskości, intuicji. Taka osoba szuka relacji, potrzebuje rozmowy, bliskiej osoby, wsparcia. Umie dbać o relacje, zna się na balansie, kiedy się ugiąć, a kiedy być stanowczą. Często bardzo związana z matką, źle znosi stres i chaos. Potrzebuje spokojnej pracy z ludźmi. Wiedza i komunikacja to trójka. To energia umysłu, języka, nauki. Potrafi mówić pięknie, jasno myśli, choć czasem zbyt intensywnie. Często bywa nauczycielem, doradcą, nawet jeśli nie w dosłownym sensie. Może uczyć się wielu języków, pochłaniać wiedzę, bo informacja to dla niej jak tlen. Bywa narażona na intelektualną dumę.
Czwórka. Stabilność. Czwórka to energia uporządkowana, konkretna, niezłomna. Można ją porównać do pociągu, który może i jedzie wolno, ale zawsze dojedzie na miejsce mimo przeszkód. Osoba z czwórką jest konsekwentna, zdeterminowana, uparta. Ma silne poczucie obowiązku, niełatwo ją zbić z kursu. Rodzina i dom są dla niej świętością. Często pragnie być głową domu, autorytetem, można na niej polegać. Piątka. Zmiana, eksperyment, wolność. Osoby z piątką mają energię eksperymentowania, jakby próbowały życia na smak. To dusze niestałe, mają etapy, w których próbują żyć jak wszyscy, uporządkować swoje sprawy, być normalni. Ale potem następuje wewnętrzne zderzenie z zasadami, często następuje nagła zmiana, rozwód, przeprowadzka, zmiana pracy, znajomych czy wartości. Dla nich życie w schemacie to nuda. Aby los mniej ich szarpał, powinny znaleźć zawód, który pozwala na ruch, zmianę i kreatywność. Piątki to dusze wolne, potrzebują przestrzeni i pasji. Szóstka, miłość, serce, wybory sercem. Szóstka to energia serca i miłości. Sygnalizuje, że w życiu tej osoby będą ważne scenariusze miłosne. To może być jedna wielka miłość, jakiej nikt nie doświadczył, tak jak ty. Ale nie chodzi tylko o romantyzm, chodzi o umiejętność słuchania serca. Szóstki często stają przed trudnymi decyzjami. Miłość kontra rozsądek. Nie chodzi tylko o związki, to również wybór zawodu, serca lub z powołania. W dzieciństwie mogła wydarzyć się bolesna strata, która zostawia ślad w sercu na lata. Siódemka, prawda duszy, niezależne myślenie. Siódemki mają swoją własną prawdę, nie lubią dosłowności, faktów, wolą subiektywne odczucia i własne interpretacje. Dla nich prawda to nie to, co obiektywne, tylko to, co czują. Czasem bywa to niezrozumiałe dla otoczenia, ale siódemka nie przejmuje się tym. To osoby, które mają oryginalny światopogląd, często idą pod prąd, myślą nietypowo. Ich zdolność widzenia świata inaczej to dar, ale też wyzwanie. Ósemka, siła, pieniądze, transformacja. Ósemka to bardzo silna energia, symbolizuje władzę, pieniądze i wpływ. Ósemka, a właściwie osoba z ósemką pragnie kontrolować sytuację, czy to w pracy, czy w domu. Zwykle doświadcza w życiu jednej lub więcej głębokich transformacji, które zmieniają jej system wartości. Po każdej burzy emocjonalnej staje się silniejsza. Ich misja to wywierać wpływ na innych, pomagać im się transformować, a także zarabiać i uczyć tego innych.
Często wybierają zawody, które oddziałują na innych: medycyna, coaching, finanse, urada, uroda, praca z dużymi zasobami. Dziewiątka, mądrość, odmienność, wewnętrzna tęsknota. Dziewiątka to energia nietypowa, wewnętrznie sprzeczna. Łączy mądrość i naiwność, zaufanie i dystans. Osoba z dziewiątką często czuje się inna, biała owca. Ma inne wartości i potrzeby niż jej otoczenie. Nie potrafi funkcjonować na średnim poziomie, albo błyszczy, albo się wycofuje. Często doświadcza przeprowadzek fizycznych lub symbolicznych. Może stale czuć, że nie jest w miejscu, które jest jej przeznaczone, tęskni do gdzieś indziej. Na zakończenie to wszystkie energie zawarte w PIN kodzie przeznaczenia. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie wartościowe. Jeśli chcesz zgłębić swój własny kod, napisz w komentarzu hasło misja albo napisz do mnie S M S lub e-mail. Mogę go dla Ciebie zinterpretować, oczywiście bez opłat. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kontaktu. Wystarczy zostawić komentarz, a ja się do Ciebie odezwę. Pozdrawiam.